Witam, Solfik cztery zero w akcji. Jesteśmy w Papui Nowej Zelandii. Pierwszy sygnał, pierwszy fant. Zobaczcie coś ciekawego. To jest jedna wielka, długa szpila, prawdopodobnie do przywiązywania bydła do łańcucha, ale dlaczego aż taka długa, nie wiem. Nigdy się z taką długą, chociaż na wsi się trochę pożyło, nigdy się z taką długą nie spotkałem. Jest naprawdę bardzo, bardzo długa. Także kaczobyczo i indyczo. Ustawienia sprawdzam nowe, które są w Solfie, jak wspominałem w wcześniejszym filmiku. Teraz chodzę na reliktach. Elegancko są skonfigurowane, także jestem bardzo zadowolony. Dopiero zacząłem właśnie eksplorować także ten teren. Jak coś więcej będzie fantów, oczywiście nagram. Cześć.